Zadanie siódme. Dane są dwa okręgi styczne wewnętrznie o promieniach R jeden i R dwa. Zatem odległość między ich środkami jest równa. No to poglądowy rysunek. Poglądowy rysunek. Proszę o wybaczenie, cały internet. E, tutaj mamy promień dziesiątkę. Promień dziesiątka to jest mniej, e, to jest więcej niż dwa razy cztery, czyli osiem, czyli ten cały mniejszy okrąg on się zmieści na promieniu jednego. E, czyli teraz tak, tutaj jak sobie poprowadzimy ten dużo, ten do punktu styczności tego małego, załóżmy on jest tu, to tutaj mamy cztery, tu mamy cztery, a całość to jest dziesięć. To odległość między ich środkami, no to jeżeli cały ma dziesięć, a średnica tego małego ma osiem, to ten brakujący odcinek to jest dwa. A odległość między nimi ich środkami to będzie w takim razie dwa plus cztery, czyli sześć, czyli odpowiedź B.